Dobry Państwu. Mam dzisiaj przyjemność Państwa witać i otwieram. Jest. Więc powtórzę. Dzień dobry Państwu. Mam przyjemność dzisiaj otwierać 15. nadzwyczajną sesję VII kadencji Rady Miejskiej w Krasnobrodzie. Serdecznie witam wszystkich Państwa radnych. Witam Pana Burmistrza Kazimierza Misztala, doradcę burmistrza Pana Janusza Osia, sekretarza Pana Kazimierza Gęślę, Panią skarbnik Elżbietę Nowak. Witam serdecznie Panią inspektor do spraw organizacyjnych, która nam tu pomaga, Panią Elę Borek. Witam bardzo serdecznie Panią dyrektor Domu Kultury, Panią Mariolę Czaplę. Witam bardzo serdecznie Panie i Panów sołtysów i przewodniczących rad osiedlowych. Również witam stałych naszych mieszkańców obecnych na sesjach. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że jest 13 obecnych na 15 radnych. W takiej sytuacji jest kworum i Rada może prawomocnie podejmować uchwały i decyzje. Następnym punktem jest przyjęcie porządku obrad. Pierwszy punkt to było otwarcie, następny przyjęcie porządku obrad, trzeci punkt podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej i zakończenie obrad. Czy do porządku obrad są jakieś uwagi albo wnioski? Pytam. Proszę bardzo.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, proponuję wnieść jeszcze jeden punkt do porządku obrad, przepraszam, a mianowicie interpelację i wolne wnioski. Zawsze na każdej sesji jest ten punkt, nie wiem, dlaczego go dzisiaj tutaj nie ma, nie wiem, czy to jakieś przeoczenie. Są tutaj i sołtysi, są tutaj i goście, prawda? Prosiłbym, aby ten punkt był jak zawsze na każdej sesji.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze są jakieś? Nie ma. Ta posiedzenie dzisiejszej Rady, sesja dzisiejsza, związana jest z podjęciem uchwały w sprawie nowych przedsięwzięć, to jest montaż odnawialnych źródeł energii w gospodarstwach indywidualnych i nieklasowych. I tą uchwałę musimy podjąć do 14 czerwca, dlatego też jest to taki tryb nadzwyczajny. Ale jak w tej sytuacji postąpić, to może zasięgniemy pomocy pani inspektor, żeby mi powiedziała, co w takiej sytuacji możemy, jak powinniśmy postąpić. To mam na zgłoszenie.
To znaczy, Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o zmiany w porządku obrad, króciutko może przypomnę, na jakiej podstawie została ta sesja zwołana. Burmistrz wystąpił z pisemnym wnioskiem do przewodniczącego Rady o zwołanie sesji w trybie artykułu 20. Pozwolę sobie przytoczyć tutaj artykuł 20 ustawy o samorządzie gminnym, ustęp 3. Odczytam treść. Na wniosek wójta lub co najmniej 1/4 ustawowego składu Rady Gminy przewodniczący obowiązany jest zwołać sesję na dzień przypadający w ciągu 7 dni od dnia złożenia wniosku. Wniosek o zwołanie sesji powinien spełniać wymogi określone w ustępie 1 w zdaniu drugim, a to zdanie brzmi tak. Do zawiadomienia o zwołaniu sesji dołącza się porządek obrad wraz z projektami uchwał. Odnosząc się do tego, co tutaj Państwu odczytałam, burmistrz taki wniosek złożył do przewodniczącego Rady w dniu 1 czerwca tego roku. W związku z tym przewodniczący taką sesję nadzwyczajną zwołał. I burmistrz do zawiadomienia, do tego swojego wniosku dołączył porządek obrad. Ten porządek obrad jest taki, jaki Państwo otrzymaliście w zawiadomieniach. I jeżeli chodzi o zmiany porządku obrad, można go zmienić, przepisy tak przewidują, z tym, że za zgodą wnioskodawcy, czyli pana burmistrza. I tu pozwolę sobie również odczytać treść artykułu 20 ustęp 4. Do zmiany porządku obrad do obrad sesji zwołanej w trybie określonym w ustępie 3, który od Państwu odczytałam, stosuje się przepisy ustępu 1 i tu jest, z tym, że dodatkowo wymagana jest zgoda wnioskodawcy. Więc można zmienić porządek obrad, ale jest wymagana zgoda pana burmistrza, jeżeli chodzi o porządek obrad. Tak jak Państwo wczoraj na komisji, tu pani skarbnik wspomniała, że planowana jest sesja 23 czerwca. Będzie tam szereg różnych punktów, będą interpelacje. Jest to czas nieodległy, bo dosłownie za półtora tygodnia, więc te wszystkie sprawy można również zgłosić wówczas. Natomiast w tym czasie też można zgłosić do pana burmistrza bądź pracowników. Także jest możliwość z tym, że jest wymagana zgoda pana burmistrza. Może burmistrz się do tego po prostu ustosunkuje.
Dziękuję bardzo. Tak jak już wspomniała pani Laborek, jest to sesja czysto techniczna, którą należy przeprowadzić w terminie do 14 czerwca, ponieważ do 14 czerwca składamy wniosek na odnawialne źródła energii. Wymagane jest, aby w wieloletniej prognozie finansowej były zapisy dotyczące naszego zabezpieczenia finansowego i tylko w tej kwestii ta sesja była zwołana. Za chwilę będzie sesja, na której będziemy mogli rozmawiać o wszystkich rzeczach, a doskonale Państwo radni wiedzą, że we wszystkich sprawach dotyczących można się kontaktować i ze mną, tak jak i z urzędnikami Urzędu Miejskiego, więc nie widzę potrzeby, aby rozszerzać porządek obrad dzisiejszej sesji. Dziękuję.
Pan się boi, żeby uczulenia pan nie dostał? Uczulenia pan nie dostanie, panie burmistrzu.
Bardzo pana przepraszam. Tak przewiduje prawo, tak przewiduje ustawa, więc skupmy się na temacie i na dzisiejszym porządku sesji. Przepraszam. Wobec powyższego zgłoszony wniosek stał się bezpodstawny, bo po prostu pan burmistrz nie wyraził zgody na zmianę porządku obrad. Przystępujemy w takim razie do przyjęcia porządku obrad. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że na 13 radnych 9 radnych było za, 4 radnych było przeciw. Porządek obrad został przyjęty. Przystępujemy do punktu trzeciego, podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Jest pytanie do Państwa radnych, czy tą uchwałę odczytać, czy każdy po prostu zaznajomił się i czy jest potrzeba odczytania? Czy każdy wie? Dobrze, bardzo proszę. Uchwała nr 15 na 2016 Rady Miejskiej w Krasnobrodzie z dnia 7 czerwca 2016 roku w sprawie wprowadzenia zmiany w wieloletniej prognozie finansowej. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2016 roku, pozycja 446 i artykuł 231 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych, Dziennik Ustaw z 2013 roku, pozycja 885 z późniejszymi zmianami. Rada Miejska w Krasnobrodzie uchwala co następuje.
Paragraf pierwszy. W uchwale nr 12/86/2015 Rady Miejskiej w Krasnobrodzie z dnia 28 grudnia 2015 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. W wieloletniej prognozie finansowej na lata 2016-2019 obejmującej prognozę kwoty długu na lata 2015-2029 oraz dodatkowe dane o planowanych i prognozowanych wydatkach wprowadza się zmiany zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Punkt drugi. W wykazie przedsięwzięć dokonuje się zmian zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Krasnobrodu. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Może jeszcze objaśnienie, bo załączniki to każdy może przeczytać, ale objaśnienie, o co chodzi. Dokonano zwiększenia planu dochodów o kwotę 345 522 zł i 50 groszy, to jest do kwoty 24 264 302 zł i 50 groszy. Dokonano również zwiększenia planu wydatków o kwotę 345 522 zł i 50 groszy, to jest do kwoty 25 233 444 zł i 64 grosze. W załączniku przedsięwzięć dodano nowe przedsięwzięcie pod nazwą Montaż odnawialnych źródeł energii w gospodarstwach indywidualnych w gminie Krasnobród o łącznych nakładach finansowych 5 772 500 zł w latach 2016-2018. Bardzo proszę Panią Skarbnik o komentarz.
Proszę Państwa, tak jak już burmistrz wspomniał, do 14 czerwca planujemy złożyć wniosek na taki projekt Montaż odnawialnych źródeł energii w gospodarstwach indywidualnych w gminie Krasnobród. Jeżeli ten wniosek uzyskałby dofinansowanie, byłby realizowany w latach 2017-2018, natomiast w tym roku kwota, którą przeznaczamy, czyli 43 500, są to środki na sporządzenie studium wykonalności oraz na sporządzenie projektów do wniosku. Jednym z załącznikiem właśnie do wniosku jest dokument potwierdzający zabezpieczenie środków, stąd też ta uchwała. Natomiast w załączniku numer 1, czyli w samej wieloletniej prognozie finansowej, dostosowujemy zarówno dochody, jak i wydatki do obecnego budżetu, gdyż tak jak Państwu mówiłam na komisji budżetowej, w trakcie tego okresu międzysesyjnego budżet był zmieniany zarządzeniami burmistrza w związku z otrzymanymi dotacjami.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś konkretne pytania dotyczące właściwie tej uchwały? Czy coś jest jeszcze do wyjaśnienia? Bardzo proszę.
Pytanie też do pani skarbnik o tą różnicę, która była wczoraj omawiana, to była kwota 6600, dzisiaj mamy 5700.
To znaczy, no, firma przeliczyła jeszcze raz, no dokładnie, bo ten wniosek cały czas jest w trakcie przygotowywania i na etapie, kiedy były te kwoty podane, no okazało się w trakcie dalszego sporządzania, że no te kwoty się po prostu zmieniły na poszczególne lata. Nawet jeszcze dzisiaj już po przygotowaniu tego projektu jeszcze był telefon, czy jeszcze można by było zmienić, no ale już odpowiedziałam, że no niestety już jest przygotowana uchwała i już zmian nie będzie.
To ogromne sumy są, nie? Różnice to.
Znaczy, no bo no wiecie Państwo, no wstępne szacunki były takie, no zmienia się to w trakcie, także mają jeszcze do 14 czas, więc jeszcze cały czas nad tym pracują.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze są jakieś pytania? Nie widzę. W takim razie przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Też nie widzę. Uchwała została podjęta jednomyślnie. Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam 15. nadzwyczajną sesję siódmej kadencji Rady Miejskiej w Krasnobrodzie. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następne obrady.